Cześć wszystkim! W dzisiejszym odcinku zalewanie ławy fundamentowej. Na samym początku chciałbym powiedzieć, jak obliczyć, ile potrzeba do tego celu betonu. Wzór na to jest bardzo prosty, a mianowicie bierzemy wymiary poszczególnych odcinków ławy i mnożymy długość razy szerokość razy wysokość i następnie wszystko sumujemy. Jeżeli chodzi o dokładność w wyliczeniach, to dużo łatwiej jest, gdy mamy zaszalowane całe ławy, no i oczywiście utwardzone dno. No i tak jest u nas. Mamy utwardzony chudziak na spodzie, szalunki są od samego dna, a góra wszędzie jest ustawiona pod poziom. W takim przypadku możemy prawie bezbłędnie obliczyć ilość potrzebnego betonu. Podczas naszych wyliczeń musimy pamiętać o narożnikach, czyli licząc metry sześcienne potrzebne dla jednej ściany, warto zwrócić uwagę podczas obliczania kolejnego odcinka, aby nie policzyć jednego miejsca dwa razy. W tym celu proponuję zrobić szkic ław i zaznaczać na bieżąco, co już jest wymierzone. Wyliczając właśnie takim sposobem, w naszym przypadku wyszło niecałe 29 m3, ale idąc z myślą, że lepiej jak zostanie niż jak zabraknie, zamówiliśmy 30 m3 betonu B20. Musimy pamiętać także, aby zwrócić uwagę nie tylko na dojazd do naszej budowy, ale i na miejsce, z którego pompogruszka będzie mogła bezproblemowo pompować beton. U nas najlepszym rozwiązaniem ze względu na wąski wjazd na działkę było lanie betonu z drogi. Dlatego przy zamawianiu betonu spytałem o długości pomp i poprosiłem o najdłuższą, bo właśnie taka była najlepszym rozwiązaniem, aby spokojnie dosięgnąć do najdalszego miejsca. Dobrym pomysłem też jest wcześniejsze zorganizowanie obsady do pomocy, ponieważ uwierzcie, samemu jest ciężko wszystko ogarnąć. No i tak to wyglądało u nas. Jeżeli chodzi o wydatki związane z zalaniem ławy, w naszym przypadku wyglądają w następujący sposób. Na chudziak wykorzystaliśmy jedną wywrotkę żwiru, za którą zapłaciliśmy 350 zł oraz jedną paletę cementu, która kosztowała nas 784 zł. Jeżeli chodzi o zalewanie betonem właściwym, wybraliśmy beton 20, taki jaki mieliśmy w projekcie, a także skonsultowaliśmy to z naszym kierownikiem budowy. Wyszło 30 m3, za które zapłaciliśmy 8061 zł.
Jeżeli chodzi o deski do szalowania, wykorzystaliśmy materiał, który zamówiliśmy jeszcze w zeszłym roku, no ale też z pomocą wyszedł nasz znajomy, który jest na podobnym etapie budowy i pożyczył nam swoje deski, których użył do szalowania ław.
Mamy to. Grucha właśnie pojechała. Zalane. Jedna rzecz skończona w końcu. No i co mogę doradzić? Nie żałować na poprzeczkach, wkręty długie. Jak ktoś ma wysoko szalunek, radzę jeszcze robić wyporki. Beton zalany. Z głowy mamy. Tak to wygląda. Koniec. Jest godzina 11. Od 8 3 godziny. 3 godziny ze sprzątaniem. Dzięki za uwagę. Fundamenty zalane. Mamy to.